No chcemy przede wszystkim, żeby Memoriał Kusocińskiego był wydarzeniem oczywiście sportowym, ale takim wydarzeniem, które będzie również dawało możliwość spędzenia całej niedzieli na sportowo. Udało nam się oczywiście, wybierając termin memoriału, zrobić go blisko Dnia Dziecka i też między innymi z tego powodu jutro tutaj przed memoriałem wiele atrakcji dla najmłodszych. Tak ten program został ułożony, żeby po spędzeniu kilku godzin na atrakcjach, które tutaj już bezpośrednio w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu będą zainstalowane, można było wejść na stadion, dopingować, zobaczyć rywalizację naszych najlepszych polskich zawodników, no ale też przede wszystkim spojrzeć z bliska na wielkie gwiazdy lekkiej atletyki, nie tylko nasze, ale również te z zagranicy. Mamy dużych, stabilnych partnerów. Od kilkunastu lat współpracujemy już z firmą PKN Orlen. To jest nasz główny sponsor, sponsor tytularny, przede wszystkim też tego wydarzenia. Oprócz tego znaleźliśmy swoje miejsce na ziemi. Tym miejscem jest Kocioł Czarownic, czyli przepiękny Stadion Śląski. I dzięki temu, że mamy już długoletnią współpracę z Urzędem Marszałkowskim Województwa Śląskiego, to mamy takie mocne podwaliny, mocny fundament pod to, żeby realizować tego typu wydarzenia, żeby można było też zakładać i planować wszystko, co będzie w kolejnych latach. Zresztą cały ubiegły sezon i poprzednie sezony również pokazały, że to partnerstwo owocuje organizacją wielkich wydarzeń, nie tylko memoriału Janusza Kusocińskiego, również wydarzeń o charakterze międzynarodowym, jak drużynowe Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata Sztafet. No a chyba taką wisienką na torcie jest to, że tutaj w sierpniu będziemy mieli imprezę bez precedensu, czyli Diamentową Ligę. Przede wszystkim w Polsce, zresztą dzisiaj to powiedziała Justyna Święty-Ersetic, że nie trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby można było rywalizować w Polsce, żeby można było pokazać się polskiej publiczności, żeby można było poczuć też doping polskich kibiców. No i ja jakby zgadzając się, może nie zgadzając, a planując organizację próby bicia rekordu świata na jedną milę, też wyszedłem z tego założenia, że powinna to być oferta dla wszystkich bez wyjątku lekkoatletów. A takim wielkim gwiazdorem lekkiej atletyki od ubiegłego roku jest Dawid Tomala, który w sposób niespodziewany zdobył złoty medal olimpijski. No i to właśnie dla niego tutaj przygotowaliśmy imprezę, która po raz pierwszy odbędzie, po raz pierwszy znajdzie się w programie memoriału Janusza Kusocińskiego, czyli próba bicia rekordu świata na jedną milę. Ale żeby było wszystko sprawiedliwie, to nie był to mój pomysł, a pomysł Dawida Tomali, który zadzwonił i mówi: Sebastian, może zrobimy coś dla mnie. I właściwie natychmiast ten pomysł Dawida mi się spodobał, stąd też taka decyzja, stąd też jutro będziemy oglądali chodziarzy, czyli kogoś, kto standardowo w trakcie tego typu wydarzeń, czy kogo w trakcie tego typu wydarzeń na stadionie się nie ogląda.